Zasypało śniegu piórka, parki, drogi i podwórka. Biała już jest nasza górka, trzywa jeden start. Hej koleżanko, hej kolego, baw się na śniegu, baw się na śniegu, hej na całego do upadłego, baw się na śniegu, baw. Staś najbardziej lubi narty, chociaż narty to nie żarty, on jest zwinny i uparty, rzadko robi bęc. Hej koleżanko, hej kolego, baw się na śniegu, baw się na śniegu, hej na całego do upadłego, baw się na śniegu, baw. Ania pędzi na saneczkach, cała biała jak owieczka, w zaspie spadła jej czapeczka, ale śmieje się. Hej koleżanko, hej kolego, baw się na śniegu, baw się na śniegu, hej na całego do upadłego, baw się na śniegu, baw. Obok wielkie lodowisko, tam jest zawsze bardzo ślisko, ale dzielnym hokeistom nie przeszkadza to. Hej koleżanko, kolego, baw się na śniegu, baw się na śniegu, hej na całego do upadłego, baw się na śniegu, baw.